Witam wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What?
Nareszcie się doczekaliśmy. Jak tylko wstałam rano o szóstej, to włączyłam sobie na telewizorze nowy zwiastun i chciałabym się podzielić z wami moimi przemyśleniami, tym, co udało mi się zauważyć, jakieś smaczki, tak? Oraz co ja na ten temat uważam. Pierwsza rewelacja. Głównym protagonistą będzie Ciri. Ja na moich filmach niejednokrotnie mówiłam, że nie byłby to mój pierwszy wybór, tak? Widziałam pewne luki logiczne, że tak powiem, w tym, że Ciri miałaby zostać Wiedźminką i liczyłam, że może dostaniemy jakiegoś innego Wiedźmina. Pomysłem, który podobał mi się najmniej, było tworzenie własnego Wiedźmina, ponieważ ja uważam, że Redzi mają na tyle talent, pewnie tu jest też kwestia tego, że mają dobrą załogę, od pisania postaci, od pisania questów, że ja chciałam dostać postać, którą zapamiętam, taką jak Geralt, taką jak, nie wiem, Arthur Morgan w Red Dead Redemption, więc y, summa summarum i tak jest to dla mnie lepiej, niż gdybyśmy mieli tworzyć jakiegoś tam swojego Wiedźmina no-name'a. Moje sceptyczne nastawienie zmieniło się jednak po tym trailerze, ponieważ Ciri rzeczywiście jest Wiedźminką. W jednym z wywiadów twórcy przyznają, że pomiędzy Wiedźminem trzy a cztery Ciri przeszła próbę traw i możemy widzieć, że teraz ma kocie oczy. Co ciekawe, w kolorze dokładnie takim, jaki jarzył nam się przed oczami, gdy używała ona swojej pradawnej mocy w Wiedźminie trzy, mocy starszej krwi. Myślę, że to jest taki ciekawy szczegół, może wam gdzieś tam umknął, dlatego, że przeszła tę mutację, może teraz bezproblemowo pić eliksiry.
Dla mnie wódeczka.
Aha, no i w ogóle niezwiązane z filmem, niedługo będę wbijać pięćdziesiąt tysięcy subów, jak byście chcieli, jakbyście chcieli mnie wspomóc, to będę bardzo wdzięczna. Jest tyle rzeczy, które ja bym chciała powiedzieć naraz, ale muszę to jakoś uporządkować. Może przejdę do tych wszystkich moich przemyśleń potem, a teraz omówimy sobie na spokojnie ten trailer. Zaczyna się on od przygotowań, właściwie to dwóch przygotowań, ponieważ na oko piętnastoletnia, szesnastoletnia dziewczynka jest przygotowywana do złożenia, że tak powiem, w ofierze. Kąpią ją, pielęgnują, ubierają, zakładają wianek, który wyda- te kwiatki, wydaje mi się, że to jest niebieski oset. Być może ma jakieś znaczenie symboliczne, które jest mi na ten moment nieznane, może napiszcie w komentarzu. Oraz mamy Wiedźminkę, Cirillę, która ostrzy swój miecz jaskółkę. Jest to miecz srebrny, więc jak widać przygotowuje się do zabicia jakiegoś potwora. Generalnie nie wiem, być może jej ojciec jest jakimś sołtysem, ponieważ w pewnym momencie mówi, że on nie miał wyboru, tak jakby był osobą decyzyjną w tejże wiosce i być może jest to jedyny sposób, żeby uratować mieszkańców, jedyny im znany.
Nie miałem innego wyjścia.
No i w tym całym zamieszaniu pojawia się też Ciri i zostaje zaczepiona przez jakiegoś frajera, który twierdzi, że to tak nie wolno przecież, no ona ma być złożona w ofierze już i żeby Ciri się nie wtrącała, a temu ojcu zarzuca wzięcie jakichś pieniędzy zapewne na wynajęcie Wiedźmina. Mówi nam to też trochę o tych mieszkańcach, którzy po pierwsze wyglądają, jakby byli na skraju wykończenia, no widać, że ta osada nie jest zbyt bogata, ponadto jest, myślę, że gdzieś grudzień, listopad, ciężko określić, no w każdym razie mroźna pora, więc to dodaje jeszcze surowszego klimatu. Najprawdopodobniej, skoro tutaj się sugeruje, że on od kogoś wziął mieszek, nie mieli oni pieniędzy na wynajęcie Wiedźmina, więc poświęcenie tej dziewczyny wydawało się opcją najlepszą.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią.
W jednym z wywiadów Redzi mówili, żeby zwracać uwagę na szczegóły, żeby się przyglądać co i jak, i ja no, przyglądałam się temu trailerowi dosyć dokładnie, myślę. Jedną rzecz, którą zauważyłam, dokładnie w tym ujęciu mamy rzut na tablicę ogłoszeń, na której to widnieje czyjaś rycina. Nie mam pewności, ale wydaje mi się, że to jest elf. Czemu nie potwór? Zlecenia wystawia się na potwory, nie na elfy. Być może coś zmieniło się przez te parę lat. No właśnie, bo ile właściwie lat minęło od Wiedźmina trzy do Wiedźmina cztery? Mówię oczywiście wewnątrz naszego uniwersum. Bo Ciri wydaje się tutaj być znacznie dojrzalsza. Ja bym się nawet była w stanie pokusić, że mogło minąć gdzieś dziesięć lat, gdy zrobiłam sobie takie zestawienie tej Ciri z trójki i tej, no to ta jest o wiele starsza. Dla mnie wygląda lepiej. Nie wiem, wiele osób twierdzi, że wygląda źle, chuj. Dla mnie wygląda fajnie, moim zdaniem ten warkocz jej pasuje. Poza tym to jej zachowanie, to może przejdę potem, jak już obejrzymy cały ten trailer, ale tutaj też mam coś do powiedzenia. Tak więc dziewczyna zostaje wysłana do lasu jako wybranka bogów. Ciri podąża jej śladem i każe uciekać. Uciekać z powrotem do ojca i planuje najprawdopodobniej zająć się tym wszystkim. Te wejście, które tutaj widzimy do, do tej jaskini, to jest dokładnie to samo, które widzieliśmy na monetach jakieś, nie wiem, może było to tydzień temu, gdzie Redzi nas wodzili za nos, co to może być. No teraz już wiemy, że po prostu jest to leże potwora. Ta dziewczyna też wchodząc tam śpiewa piosenkę w nieznanym mi języku. Co ciekawe, na tych gałęziach mamy dzwonki wietrzne. One są tam powieszone wcale nie bez powodu, ale powiem wam to za chwilę. Cirilla wchodzi w mgłę i zaczyna do niej przemawiać potwór. Widzimy też różne szkielety, tak więc nie jest to pierwszy przypadek, kiedy ten uroczy mieszkaniec jaskini zjadł jakichś mieszkańców.
Ależ on żre.
I rozpoczyna się walka. Fajna rzecz jest na pewno taka, że mamy tutaj motyw z walki Wiedźmina ze strzygą, czy to w książkach, czy też w Wiedźminie jeden. Właśnie, co do samego nazewnictwa. Ja bardzo bym prosiła, żeby przez wszyscy ci, którzy mi kur... pisali, że mam nie nazywać tej gry Wiedźminem cztery, bo to nie jest Wiedźmin cztery, tylko to jest Wiedźmin Polaris i że Redzi powiedzieli, że to nie będzie czwórka, tylko zupełnie nowa saga, to żeby teraz przeprosili ładnie w komentarzu, <laughs> bo jednak nazywa się to Wiedźmin cztery. Wracając, łańcuch ten okazuje się być kluczowym w pokonaniu potwora, bo Ciri go spętuje, rozgrzewa do czerwoności i w ten sposób udaje jej się odciąć łeb. Ten potwór to jest niejaki Bałk. I teraz tak, z tego co udało mi się wyczytać w internecie, no bo przecież ja tego nie wiedziałam, <laughs> nie będę tutaj ukrywać, to jest to potwór, który chowa się w ciemnych miejscach, w jakichś norach i pożera swoje ofiary, ale boi się światła i hałasu.
Ja się boję się.
Moim zdaniem te dzwonki były tam powieszone na tych gałęziach dlatego, żeby ją odstraszyć od wychodzenia poza tą norę. Tak mi się wydaje, no ale kto wie. Kolejnym ważnym elementem tej walki, oprócz oczywiście picia eliksirów, jest używanie magii. I może bredzę, ale jestem prawie pewna, że Ciri tutaj wcale wbrew opinii wszystkich, którzy piszą, nie używa znaków. Jak wiemy, Wiedźmini generalnie nie czerpali mocy z intersekcji, a tutaj ewidentnie Ciri czerpie moc z żywiołu wody i ona po prostu czaruje. Mi się wydaje, że ona nie rzuca znaków, tylko używa czarów, bo po pierwsze ani nie składa rąk do tego znaku, no a po drugie to tak jak mówiłam, Wiedźmini nie czerpali mocy z żywiołu. Zresztą co tutaj się dziwić, no płynie w niej starsza krew, więc ona talent do magii jednak ma. Moje pierwsze skojarzenie, jak zobaczyłam tego potwora, wydawało mi się, no teraz to już wiem, że to jest Bałk, ale wtedy wydawało mi się, że to może być prządka. Chociażby z tego powodu, że jest do niej cholernie podobna, wygląda jak jakaś prządka na sterydach. Po drugie, pojawia się tutaj przecież motyw składania w ofierze i jakiejś takiej zahukanej wiejskiej społeczności, która uważa zwykłego potwora za Boga. Tak samo było w Velen. Czy wieśniacy nie uważali pań lasu za boginię? No przecież uważali, a, a też zostały zjedzone niezliczone ilości ich dzieci i różne dziwne rzeczy robili. Tak więc pomyślałam, że może to była prządka, ale nie. Niemniej jednak pojawia się tutaj dokładnie ten sam motyw. To jest społeczność, która jest tak nieogarnięta i tak boi się chyba tego wszystkiego, że jest skłonna nawet składać swoich własnych ludzi w ofierze swojemu wyimaginowanemu bogowi.
Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
Ja w tym trailerze też y, widziałam, że oni tam mają nasrane różnego rodzaju kapliczek, jak przepraszam was za słownictwo, ale jeżeli kogoś to razi, to może wyłączyć ten film. Więc widać, że to jest społeczeństwo jakieś bogobojne. Moje podejrzenie jest takie, że być może po tym, po tej mini koniunkcji sfer, która miała miejsce pod koniec Wiedźmina trzy, jakieś tam potwory przedostały się do świata Wiedźmina, a że Wiedźminów paradoksalnie jest coraz mniej, to mają oni problem. No bo jak można się rozwijać, gdzie na każdym kroku, nie wiem, chcesz iść kur... pozbierać grzyby na pierogi do lasu albo po jagody, czyha na ciebie niebezpieczeństwo, a najbliższy Wiedźmin znajduje się dwieście kilometrów od twojej wioski. Poza tym i tak nie masz pieniędzy, żeby go wynająć. Dobra, bo Odchodzę od tematu. Walka. No walka mi się podoba bardzo. Nie wiem, ludzie może się czepiają, że to wygląda słabo. Dla mnie wygląda zajebiście i już nie mogę się doczekać, aż zagram w tą grę. Ciri wraca więc z łbem potwora do wioski i tam zastaje ją widok nieciekawy, ponieważ myślała, że uda jej się uratować tą dziewczynę i nie uratowała jej przed największymi potworami chodzącymi po ziemi, czyli przed ludźmi. Po prostu ten mężczyzna, ten konkretny, zadźgał ją nożem. Dlaczego mówię, że to jest on? No oczywiście też po zachowaniu, ale poza tym to taki mały szczegół, że można zauważyć w jednej ze scen początkowych, że miał on dokładnie ten sam nóż za pasem. I dzieje się coś, czego ja bym się po młodszej Ciri nie spodziewała, czyli ona po prostu panuje nad sobą. Normalnie myślę, że ona mogłaby wyjąć miecz i zabić tego człowieka, albo chociaż go walnąć, zrobić mu coś, bo jak wiemy, no w trójce była dosyć dziecinna, w książkach też postępowała impulsywnie, a tutaj potrafi się opanować, to jest nowość, bardzo mi się to podoba. No i na koniec puenta jest taka, że bogów nie ma, są tylko potwory. Wielu zarzuca, że ten trailer był mało efektowny. Dla mnie to jest zaleta, powiem wam szczerze, bo on trzyma się takiego przyziemnego tonu właśnie za co my kochamy Wiedźmina. On ma trochę taki vibe jedynki, powiedziałabym. On jest bardzo przyziemny, efektowna jest jedynie ta walka, ale ona wciąż jest, pozostaje taka stonowana, że nie tam, że nie wiem, Ciri wpada z kałachem i po prostu <laughs> rozwala tą, tego, tego bałka, a za nią jeszcze jak wychodzi z tej jaskini po prostu są wybuchy i tak dalej, i tak dalej. No mnie się to podoba. Ten przyziemny, mocny, ciężki klimat. Jeszcze zapomniałam wcześniej powiedzieć, że jeszcze taka jedna zaleta Ciri w tym trailerze jest taka, że ona nie jest wyuzdana, tak jak to się robi w dzisiejszych grach, że kobieta musi mieć brzuch na wierzchu i wywalone cycki, tylko ona ma super zbroję, taką trochę geraltową powiedziałabym. Nie wiem gdzie, ale gdzieś przeczytałam, że ten miecz, ten stalowy, który ona nosi, to jest jakiś miecz Geralta z trójki, który można znaleźć. Ja nie wiem, który to jest, może wy wiecie, to mi napiszcie. Gdzie to się dzieje? No to się może dziać wszędzie. To jest tak po prostu generyczne miejsce. To może być wszędzie na kontynencie, jakakolwiek wioska. Ja wam teraz nie będę strzelać, nie będę zgadywać, bo według mnie to jest bez sensu. Zimno jest, no zimno, bo, bo może jest zima, a zima jest wszędzie mroźna, więc niekoniecznie musi być ten, ten osławiony kowir. Poza tym Ciri nosi rzeczywiście medalion z głową rysia. Nie wiem, czy to jest tylko jej medalion jakiś, który ona sobie zażyczyła, czy powstała jakaś szkoła. Ciężko stwierdzić. Co jeszcze się dowiedziałam z tych wywiadów z twórcami, to to, że Geralt żyje i ma się dobrze i raczej nigdzie się nie wybiera. Poza tym podobno Ciri nie będzie wcale do Geralta taka podobna, pomimo tych mutacji, które przeszła, tak, to Geralt często zachowywał się w sposób No, miał stoicki spokój, tak? Nie dawał się sprowokować, działał pragmatycznie, logicznie. Ciri podobno będzie osobą bardziej emocjonalną, która do wielu wiedźmińskich spraw będzie podchodziła mniej pragmatycznie, będzie bardziej działała dla dobra ogółu, chociaż nie wiem, no w grach w trójce kłóciłabym się, czy Geralt zawsze postępował tylko zgodnie z tym, żeby zarobić. Często pomagał ludziom bezinteresownie, często gdzieś tam się denerwował. Nawet pamiętam, że jak było to zlecenie, ostatnio pisałam na ten temat bajkę na Nocne Bajanie, bez śladu, to walnął tam bardzo mocną przemowę.
Mieszkacie na końcu świata. Nie będzie mi tu po drodze, ale wrócę. Na pewno wrócę.
Czy ona nie jest nacechowana emocjonalnie? Oczywiście, że jest. Niejednokrotnie się mówiło, że przecież te niby wypranie z emocji po mutacjach to jest wymysł i wymówka też dla wielu wiedźminów, na przykład wiedźminów ze szkoły Kota, którzy byli bezwzględnymi zabójcami. Poza tym Ciri, nie ukrywajmy, jest kobietą. Na pewno gdzieś tam hormonalnie, nie wiadomo jak te mutageny wpłynęły na jej, na jej gospodarkę hormonalną, jak to się wymieszało wszystko jeszcze ze starszą krwią, to ona może rzeczywiście być nabuzowana. Poza tym tyle krzywd, ile przeszła w całym swoim życiu, na pewno niesie duży bagaż emocjonalny. I to się pewnie będzie przekładało na to wszystko. Poza tym zdradzili też, że nasze decyzje będą miały chyba jeszcze większe konsekwencje niż w poprzednich odsłonach. Co jest fajne, nie wiem jak rozwiążą kwestię trzech zakończeń. Jedno z nich, no to, że tam Ciri ginie, pal licho, wiadomo, że nie zginęła. Mieliśmy, co o tym też wspominali na, na, w tym wywiadzie, że była ta tkanina, na której było widać jaskółkę. To było podobno oczko w naszą stronę, że to Ciri będzie kolejną właśnie protagonistką i że przeżyła, ale jak się wyplączą z Ciri cesarzowej, czy ona abdykuje, czy Nilfgaard upadnie i zostanie wchłonięty przez Temerię, a władcą zostanie Roche? Nie wiadomo. Wydaje się jednak, że kanonicznym zakończeniem Wiedźmina trzy jest pójście z Geraltem na szlak. Chciałabym tutaj też poruszyć kwestię jakże głośno poruszaną na, w mediach społecznościowych, czyli teraz jak główną protagonistką jest Ciri, no to to musi być woke. Nie, moi drodzy, ja wcale tak nie uważam, dlatego że Ciri była obok Geralta główną bohaterką zarówno sagi, jak i trzeciego Wiedźmina, no bo w jedynce i w dwójce jej nie było, więc nie będę w ogóle tego poruszać. To nie jest tak, że ona jest tam wrzucona na siłę do tej gry, bo ona jest takim naturalnym przejściem, moim zdaniem, jednak jak się dłużej nad tym zastanowiłam, do roli, takim naturalnym pretendentem do roli głównej postaci, głównego bohatera. I nie uważam, żeby to było zrobione na siłę i specjalnie, żeby, żeby była kobieta. Ona jest silna, ona ma mocny charakter, bo ona wiele przeszła i ona jest wyjątkowa i zawsze będzie, dlatego że, że posiada gen Lary Dorren, ale też pochodzi z rodziny królewskiej, ma wiele różnych talentów. A teraz jak została pierwszym Wiedźminem kobietą, to już w ogóle. Niemniej jednak wciąż, pomimo tych wszystkich moich ciepłych słów, jest to cinematic, tak? Nie wiemy nic o tym, jak będzie wyglądał gameplay, oprócz tego, co nam powiedziano ponownie, a powiedziano nam tyle, że będzie jeszcze większa możliwość rozwoju postaci niż w poprzednikach, że to będzie wzorowane trochę tak na wzór cyberpunka, To znaczy, że będą różne ścieżki rozwoju. Ja mam nadzieję, że będzie można pójść w tą magię, bo bardzo mnie ten pomysł intryguje.
Ja cię pie... Tarcza Alzura! Magister, zajmij się nim! Nie mam przeciwzaklęcia!
I ma to być koherentne z tym całym tworzeniem świata, no po prostu, że na wszystkich płaszczyznach ma być to ze sobą spójne i logiczne. Oby tak było. Życzę tego i im, i sobie, i wam, i nam wszystkim fanom. Szczerze, no naprawdę byłam przeciwniczką pomysłu tego, żeby Ciri została Wiedźminką, ale teraz jak zobaczyłam, jak to wygląda, jakie to wrażenie robi, no fajnie. Ja jestem nastawiona pozytywnie. Ja wiem, że ludzie wolą słuchać o tym, jak się narzeka, ale chcę po prostu być z wami w stu procentach szczera i mówić z serca o tym, co myślę, bo, tak, bo taka jest ideologia też tego kanału. Z pasji do Wiedźmina. Data premiery? Tego nie wiedzą najstarsi Indianie. Może przyszły rok, może dwa tysiące dwudziesty szósty. Ważne, żeby było dobrze zrobione. Na temat kolejnego Wiedźmina pewnie pojawi się jeszcze na tym kanale tam parę filmów, nie wiem. Jeżeli <clears throat> czegoś nie powiedziałam, to aż, aż mi głos tutaj zabiera już <clears throat> od tego gadania. Jeżeli czegoś nie powiedziałam w tym filmie, to pewnie dopowiem w innym. I cóż, moi drodzy, zbieramy pieniądze na y, upgrade komputerów, tak, i czekamy dzielnie, aż w końcu dostaniemy w swoje ręce te, mam nadzieję, przyszłe arcydzieło. Ja Wam dziękuję za uwagę, zachęcam do wspierania. Oczywiście dziękuję wszystkim moim wspierającym. Powoli kończy mi się tutaj miejsce na tej mojej tablicy ogłoszeń. Będę musiała jakieś kombinacje tutaj ustalać nowe. Życzę Wam miłego dnia albo miłej nocy i do zobaczenia. Pa!